Emitujemy w soboty i w niedzielę z dwoma wyjątkami. Jeden wyjątek jest w najbliższy weekend, w sobotę, i kolejny wyjątek będzie w kolejny weekend, ale to już jest kwestia przyszłości. Ja teraz chciałbym, żeby panowie, nasi goście, twórcy filmu Wilku Negocjator, żeby opowiedzieli o tym filmie. Będziemy go pokazywać także tutaj. Także ja zapraszam do wszystkich naszych kin, niezależnie od tego, w jakim mieście się znajdujemy. Do wyboru, do koloru tak naprawdę. To może Leszku?
Dzień dobry Państwu. Jestem Leszek Nowicki, jestem reżyserem i animatorem filmu krótkiego animowanego Wilku Negocjator. To jest próba zekranizowania komiksu o polskim superbohaterze mieszkającym w Opolu. Jest takim... Komiks jest bardzo popularny, powstaje od 11 lat. Miesiąc temu wyszedł 20. album z jego przygodami. Co można powiedzieć? Jest jakby zrobiony na kanwie klasycznych amerykańskich opowieści o superbohaterach, ale jest jakby antybohaterem, jest bardzo polski, mieszka w Opolu, na osiedlu ZWM w bloku. Nie cierpi ludzi, współpracuje z komisarzem Gondorem, podobnie jak Batman z komisarzem Gordonem, jest wzywany do akcji,
Też poprzez reflektor.
tak, przez znak wyświetlany na niebie, za każdym razem, za każdym razem jest wściekły, kiedy musi wziąć udział w jakiejś akcji, dlatego że go to wyprowadza z jakichś pasjonujących zajęć, akurat gra na PlayStation albo bawi się ze swoim żółwiem. Co mogę powiedzieć?
No to
Opowiedzcie panowie, jak to było, że połączyliście siły z twórcami komiksu.
jak się poznałeś z Bartkiem?
Poznaliśmy się przez Bartek, autorami komiksu jest Bartosz i Tomasz Minkiewiczowie, dwaj bracia. Kiedyś przez firmę Platymasz, z którą byłem związaną, jestem właściwie, zostali zaproszeni do współpracy do zrobienia komiksu do okładki DVD dla Tomka Bagińskiego.
Nie pamiętam, który to był projekt to jest.
I przy okazji zostali zaproszeni do napisania scenariuszy do filmu animowanego, który moglibyśmy zrealizować. Ten scenariusz nie doszedł do skutku, ten projekt nie doszedł do skutku, ale w międzyczasie zaprzyjaźniliśmy się i Tomek z Bartkiem mieszkają w Krakowie, podobnie jak ja.
Zaprzyjaźniliśmy się i wykonywaliśmy kilka zleceń komercyjnych w międzyczasie i zaproponowali mi, czy nie zechciałbym zmierzyć się z tym tematem, z Wilkiem.
Podjąć się.
No i
No i tak powstał teaser w 2010 to było?
11 chyba.
W 2011 powstał krótki teaser właśnie Wilka, superbohatera. I od tamtej pory w 2011 podjęliśmy decyzję, że składamy projekt w ramach krótkiego metrażu do Polskiego Instytutu Sztuki Filmowej. Dostaliśmy dotację 50% budżetu w 2011. No i w 2013 była kolaudacja filmu, no i w 2014 daje teraz już premiera filmu w najbliższą sobotę.
I jak widać, nawet animacje powstają w bólach i wiele lat.
Dokładnie. Ale projekt ciekawy, zapraszamy, warto zobaczyć. I dużo.
O której godzinie w sobotę?
21:30, tak? Dobrze? Masz to pamiętam?
Zasada jest